Jednym z kluczowych tematów, które nurtują nas i wprawiają w niepewność, jest bezpieczeństwo, zarówno na poziomie organizacyjnym, jak i międzynarodowym. Na początku grudnia odbędzie się wyjątkowa konferencja pod tytułem Sojusz NATO jako gwarancja bezpieczeństwa Rzeczpospolitej Polskiej w aspekcie zarządzania kryzysowego w ZHP.
Z okazji tego wydarzenia naszym gościem będzie harcmistrzyni Anna Pospieszna, zastępczyni naczelniczki ZHP do spraw wsparcia metodyczno-programowego, która opowie o tym wydarzeniu oraz o działaniach ZHP na rzecz bezpieczeństwa. Czuwaj!
Czuwaj.
Zacznijmy od konferencji. Jakie cele przyświecają temu wydarzeniu? Co szczególnego zaplanowano, aby zwrócić uwagę harcerzy na kwestie związane z bezpieczeństwem w kontekście sojuszu NATO?
Już tą długą nazwę konferencji powiedzieliście. 7 grudnia w Warszawie odbywa się taka konferencja. Jest ona związana z wieloma tematami. Pierwsza rzecz to rzeczywiście 25-lecie Polski w Sojuszu NATO. Jest to coś, co Ministerstwo Obrony Narodowej i cała Polska w jakiś sposób świętuje. Także my również się do tego dołączamy i realizujemy projekt Odporni, który właśnie tą konferencją się kończy. No i pytałaś, co szczególnego zaplanowano dla harcerzy. Konferencja jest przeznaczona dla instruktorów zainteresowanych bezpieczeństwem, zarządzaniem kryzysowym, obronnością. Natomiast jesteśmy w dosyć niesamowitym momencie, ponieważ w Polsce już zupełnie na ostatniej prostej jest ustawa o ochronie ludności i obronie cywilnej. Wiemy już, jaki ma kształt, najprawdopodobniej tak będzie ten kształt wyglądał już przez wszystkich, którzy muszą się podpisać. Już taki kształt będzie podpisany. I ten sojusz NATO gdzieś tam był w rozmowach, zwłaszcza w związku z wojną na Ukrainie, ale też właśnie w związku z 25-leciem jest poruszany i płynnie przechodzimy do czegoś, co nas jako ZHP również dotyczy, czyli właśnie tej ustawie. I ci instruktorzy zainteresowani, zapraszamy ich serdecznie, zgłoszenia do jutra.
żeby porozmawiali, żebyśmy razem usiedli, może nie okrągłym stole, ale przy stole i wczytali się w to, co nas dotyczy, przemyśleli pewne sprawy. Będą zaproszeni goście, którzy pokażą swoje perspektywy, na perspektywy wojska, z perspektywy dezinformacji, z perspektywy swoich doświadczeń zawodowych, tak żebyśmy my zaczęli szukać naszej roli właśnie w kontekście obronności, w kontekście zarządzania kryzysowego. To nie jest takie bardzo rozdmuchane, bo powódź, którą mieliśmy w Polsce, no jeszcze miesiąc temu, a zaczęło się w połowie września, to są właśnie takie tematy. To są tematy, jak w takich momentach się zachować, gdzie jest nasza rola, żeby się nie powielać, a współpracować właśnie.
Aniu, wiemy, że nasza organizacja od września organizuje webinary dotyczące bezpieczeństwa we współpracy z resortem obrony. Jakie tematy zostały już omówione, a jakie jeszcze są przed nami? O czym będą jeszcze?
Tak, te webinary są również związane z projektem Odporni, właśnie współfinansowanym przez Ministerstwo Obrony Narodowej i zaczęło się właśnie od Sojuszu NATO i o tym była mowa. Potem była mowa o bezpieczeństwie informacyjnym i dezinformacji, bo to bezpieczeństwo informacyjne to nie jest dokładnie to samo, bo informacje możemy różnymi kanałami, a ta dezinformacja cyfrowa jest już zazwyczaj poprzez social media albo po prostu przez media, przez ekrany, które mamy, a następnie mocno były trzy webinary związane z właśnie zarządzaniem kryzysowym, z tym, czym jest kryzys tak w ogóle i jak go rozpoznać, bo to nie jest takie łatwe, gdy jest się w nowej sytuacji i jak sobie właśnie w takich lub nadzwyczajnych właśnie radzić. Od wtorku tego, który był, zaczęliśmy rozmawiać o bezpieczeństwie takim osobistym, psychicznym i przed nami najbliższy webinar również tego będzie dotyczył. Będzie on 10 grudnia o 19:30 we wtorek i rzeczywiście te jesienne webinary tym tematem się kończą, ale potem po świętach, po Sylwestrze 7 grudnia, 7 stycznia wracamy i jakie to będą tematy, na przykład plecak ewakuacyjny, pierwsza pomoc co nowego, no bo jak jedziemy często na kurs pierwszej pomocy, dowiadujemy się czegoś, mamy to wdrukowane w głowie, zwłaszcza instruktorzy, którzy dawno temu byli na tych kursach, ale pewne ramy się zmieniają, zmieniają się przepisy. Europejska Rada i pokazuje, co jest najlepsze według badań, według doświadczeń. Potem bezpieczeństwo na wodzie, bezpieczeństwo zastępów działających samodzielnie, ponieważ mogą działać samodzielnie, tylko trzeba pewne kroki poczynić, żeby właśnie było to bezpieczne. A będziemy kończyć, gdyż będzie to maj, czerwiec, będziemy kończyć tematami związanymi z obozem. Coś, co przewija się zawsze przed i na obozach, czyli to bezpieczeństwo związane chociażby z żywiołami. Będą takie tematy poruszane, przypomnę, we wtorki, to drugi wtorek, czyli 2 webinary w miesiącu, do czerwca będą się odbywać.
Super, dziękujemy. A powiedz nam proszę jeszcze, jakie korzyści dla harcerzy płyną z udziału w takich projektach? Czy można wskazać konkretne umiejętności lub wiedzę, które są szczególnie przydatne w pracy z drużyną? Trochę już zaczęłaś o tym mówić, ale jakbyś mogła rozwinąć.
No tutaj najbardziej bym pomyślała chyba o tym, w marcu będzie webinar właśnie dotyczący pracy metodą harcerską, ale bezpiecznie, czyli jak to robić, żeby jednak nie stracić tej harcerskości, żeby te pomysły naszych harcerzy były jednak w tych bezpiecznych ramach, ale żeby oni je realizowali. Oczywiście każdy przypadek jest inny, ale my jako instruktorzy, jeśli podbudujemy swoją wiedzę na temat bezpieczeństwa właśnie takiego, co robić, żeby zastęp mógł samodzielnie funkcjonować, no to przekłada się to na działanie drużyny. A wierzę też, że każdy z tych webinarów, jeżeli byliście lub będziecie, może dać Wam taką iskierkę, taką lampkę, że o, robiłem coś, bo myślałem, że to jest niebezpieczne, że nie można, a jednak może da się coś zrobić, przez to będziecie mogli realizować niektóre harcerskie przygody, które na przykład chodziły Wam po głowie. Jeżeli chodzi na przykład o bezpieczeństwo właśnie na wodzie, no to wodniackie drużyny wiedzą, jak to robić, pracują z tym na co dzień, ale myślę, że nie każda drużyna jest w stanie z lądu od razu przenieść się na wodę, żeby coś ciekawego zrealizować. Nie mówię o całej specjalności, tylko właśnie, żeby coś zrobić fajnego. Może się bać, można nie wiedzieć, od czego w ogóle zacząć. Dlatego myślę, że takie webinary i w ogóle zainteresowanie się bezpieczeństwem tutaj podbuduje Was jako kadrę przede wszystkim, a potem właśnie przeniesie się to na drużynę. I tutaj mogę jeszcze powiedzieć, że na tym nowym CBP, który jest od maja, jest cały dział po prostu bezpieczeństwo i te informacje takie sprawdzone dotyczące bardzo konkretnych tematów, na przykład tych zastępów, i ich bezpiecznego działania, czy w ogóle małych grup, można tam znaleźć właśnie w zakładce, w specjalnym obszarze dotyczącym bezpieczeństwa.
Aniu, tak jak mówiłaś, o bezpieczeństwie możemy mówić w różnych źródłach, czy to w kwestii bezpieczeństwa wirtualnego, czy to bezpieczeństwa na wodzie, czy też bezpieczeństwa od klęsek żywiołowych. I tutaj mam do ciebie pytanie odnośnie zarządzania kryzysowego. Jak ZHP przygotowuje swoich członków do działania w sytuacjach kryzysowych? No i jakie znaczenie ma tutaj współpraca z Ministerstwem Obrony? Mówiłaś o programie, projekcie Odporni. Czy mogłabyś jeszcze coś więcej o tym powiedzieć?
Ja myślę, że Związek Harcerstwa Polskiego ma jako organizacja i w ogóle jako harcerze, jako tradycję mamy trochę to zarządzanie kryzysowe wpisane w naszą historię. Nie wiem, czy w czasie drugiej wojny światowej tak by to nazwano, natomiast sytuacja była niezwykle kryzysowa i niezwykle nadzwyczajna. Ale o tym, o historii w ogóle właśnie prac, właśnie takich odpowiedzi na kryzysy, na konferencji będzie mówił dyrektor Muzeum Harcerstwa właśnie, więc myślę, że tam też dużo ciekawych rzeczy będzie można się dowiedzieć w kontekście historycznym. A teraz jesteśmy w takim momencie, że właśnie jest nowe otwarcie. Jest moment, gdzie się przygotowujemy. Dzięki Ministerstwu Obrony Narodowej możemy się lepiej przygotować, możemy zrobić te webinary, tą konferencję. Również był taki warsztat na poligonie z tym związany. Ale rzeczywiście wejdziemy w nowy rok, bo prawdopodobnie ta ustawa będzie od nowego roku funkcjonowała, wejdzie w życie. Na konferencji właśnie to przegadamy. W sensie, że Związek Harcerstwa Polskiego teraz mimo swojego doświadczenia braliśmy udział przecież w usuwaniu skutków powodzi, bierzemy w tym udział, ale teraz w świetle tej ustawy, w nowych warunkach, które mamy w naszym kraju, czy będziemy mieć w naszym kraju, właśnie siadamy do tego, żeby ustalić to na nowo, pomyśleć, przygotować się i te ramy będą. Także tak bym odpowiedziała raczej tutaj.
Aniu, bardzo dziękujemy Ci za rozmowę i podzielenie się z nami o tak ważnych informacjach. Wam życzymy powodzenia w dalszej realizacji konferencji i dalszych projektów, a nam jako całej organizacji życzymy powodzenia, jak najwięcej bezpieczeństwa w tych nowych warunkach.
Dziękujemy Ci za rozmowę i mamy nadzieję, że zainteresowałaś tym tematem wszystkich naszych widzów.
Bardzo fajne życzenia.